Zadanie siódme. Rozwiąż równanie. Punkt A. X razy 5,42 równa się 54,2. Zacznę od podzielenia obu stron równania przez 5,42. Tu mogę skrócić. Zauważ, że liczby, które muszę przez siebie podzielić, czyli 54,2 i 5,42, różnią się jedynie położeniem przecinka. Moje x to 10, bo 5,42 razy 10 to 54,2. Punkt B. 94 setne razy x równa się 940. Zacznę od podzielenia obu stron równania przez 94 setne. Tu mogę skrócić. Jeśli podzielę 940 przez 94 setnych, otrzymam x równe 1000. Mogę to sprawdzić. 94 setne razy 1000 to 940. Punkt C. 4,7 dzielone przez x równa się 47 dziesięciotysięcznych. Zacznę od pomnożenia obu stron równania przez x. Tu x mi się skrócą. Teraz podzielę obie strony równania przez 47 dziesięciotysięcznych. 4,7 dzielone przez 47 dziesięciotysięcznych jest 1000. Sprawdźmy, czy obliczona przeze mnie wartość jest poprawna. 4,7 dzielone przez 1000 jest 47 dziesięciotysięcznych. Punkt D. X dzielone przez 100 równa się 76 dziesięciotysięcznych. Obie strony równania pomnożę przez 100. Tu mogę skrócić, a 76 dziesięciotysięcznych razy 100 jest 76 setnych. Mogę to jeszcze sprawdzić. 76 setnych dzielone przez 100 jest 76 dziesięciotysięcznych. Gotowe, zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.